Radio CKPiDE.
Witam Państwa serdecznie, Andrzej Leusz. W dzisiejszym programie Radia CKPiDE chcemy zwrócić uwagę, przybliżyć Państwu wizytę polityków, która naszym zdaniem wejdzie zapewne do historii. Zresztą już dziś na naszych oczach tworzy się historia, a mianowicie w Kijowie w mijającym tygodniu doszło do spotkania premiera Polski Mateusza Morawieckiego, wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego, premiera Czech Petera Fiali oraz premiera Słowenii Janeza Janszy z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim i premierem Denysem Szmyhalem. Wizyta do Kijowa w tym trudnym dla Ukrainy czasie to silne świadectwo wsparcia. Premier Morawiecki przed spotkaniem tak napisał na swoim profilu na Facebooku. Ta wojna to wynik działań okrutnego tyrana, który atakuje bezbronnych cywili, bombarduje miasta i szpitale na Ukrainie. W jej wyniku świat stracił poczucie bezpieczeństwa, a niewinni ludzie giną i tracą dorobek całego życia. A co powiedział po rozmowach w Kijowie? Posłuchajcie.
O tym naszym wyjeździe do Kijowa rozmawiałem również z przewodniczącą Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen i przewodniczącym Rady Europejskiej Charlesem Michelem i odnieśli się do tego z ogromnym zrozumieniem. Wiedzą doskonale, że nasi ukraińscy sąsiedzi, przyjaciele potrzebują teraz nie tylko moralnego wsparcia, ale bardzo konkretnego wsparcia. I dlatego przekazałem panu premierowi podczas naszej roboczej sesji, gdzie wyjaśnialiśmy wszystkie szczegóły, dokładnie z jakich części budżetu Unii Europejskiej, jakie środki w wielkości, w wysokości już dzisiaj ponad 2 miliardy euro będą płynęły i już płyną na pomoc humanitarną i wszelką inną pomoc dla Ukrainy. Ale warto przede wszystkim podkreślić, że od 20 dni Kijów broni się i broni tym samym też podstawowych wartości europejskich. I patrzę głęboko w oczy wszystkim liderom europejskim. Tak, Kijów dzisiaj stoi na pierwszej linii frontu obrony największych wartości europejskich. Wolności, niepodległości, swobody wyboru życia przez jednostkę czy demokracji. Czyż to nie są największe wartości? Od 20 dni Kijów broni tych wartości europejskich. Chcemy dotrzeć do sumień wszystkich Europejczyków przede wszystkim i obywateli, wszystkich ludzi dobrej woli na całym świecie, do opinii publicznej w Europie Zachodniej, w całej Unii Europejskiej. Ukraina stoi dzisiaj na straży podstawowych europejskich wartości. Kto pomyślał 20 dni temu, że Kijów Tak bohatersko, że cała Ukraina z tak wielką odwagą będzie broniła każdej piędzi ziemi, każdego istnienia ludzkiego, każdej ulicy, każdego przedszkola i szkoły, bo barbarzyński atak rosyjski to nie jest dzisiaj już atak na wojsko, na linii frontu jednej, drugiej czy trzeciej, czy czwartej, bo tych linii frontu otwartych zostało wiele. To atak na kobiety, na dzieci. Ponad setka dzieci zginęła w bestialski sposób zamordowana tutaj na Ukrainie. I jeżeli Europa myśli, że jak Ukrainę straci, to będzie to ta sama Europa, to drodzy Europejczycy, ci, którzy tak myślą, są w głębokim błędzie. Taka Europa byłaby symbolem porażki, symbolem słabości i symbolem upokorzenia. Dlatego my razem wszyscy nie możemy do tego dopuścić. I obowiązek humanitarny, który spełniamy, za który nam dziękują, to jest podstawowy obowiązek, ale to jest tylko początek. Tak naprawdę musimy dużo więcej. Musimy animować tą obronę, pomagać bronić się Ukrainie. Właśnie po to, żeby Europa nie była Europą bez duszy, żeby nie była Europą bez swojej tożsamości. Rozmawialiśmy dużo o sankcjach. Czasami słyszę takie głosy w Europie, że to zagrozi tej pewnej strefie komfortu, w której Unia Europejska się znajduje. No to jak, drodzy obywatele Unii Europejskiej, drodzy przyjaciele z Hiszpanii, z Francji, z Austrii czy z Włoch? Wasz komfort jest ważniejszy niż łzy, niż krew dzieci tutaj w sercu Ukrainy? No chyba nie. Mam nadzieję, że jeszcze macie swoje własne serca, swoje własne sumienia, żeby to osądzić. Nie powiem, kto to powiedział na Radzie Europejskiej, bo nie wiem, czy sobie by ta osoba życzyła, ale były dwa ciekawe głosy. Jeden o tym, że chyba lepiej jest założyć cieplejsze swetry, to taka przenośnia, i jednak jak najszybciej odciąć Rosjan od tego tlenu, czyli od pieniędzy ze sprzedaży surowców. No chyba lepiej. I druga wypowiedź, że nie ma i nie powinno być żadnych czerwonych linii, które nie można przekroczyć, jeśli chodzi o sankcje. Tak, sankcje powinny być jak najdalej idące. Już dzisiaj o nich rozmawialiśmy bardzo, bardzo wiele. Putin musi wiedzieć i poznać tą prostą prawdę, którą chyba zapomniał, że tyrani odchodzą, zło przemija i zło nie buduje przyszłości, a wolność i prawda, dobro i sprawiedliwość są nieśmiertelne. I my wszyscy pomagamy naszym ukraińskim sąsiadom w walce o te najwyższe, najpiękniejsze wartości. Te wartości ludzkie, duchowe, te, które czynią z nas ludzi dobrych, ludzi uczciwych, ludzi prawych.
I dziękuję za to tym niezwykle odważnym żołnierzom ukraińskim, wszystkim, którzy z bronią w ręku stają do tej nierównej walki, ale w tej nierównej walce i my tu dziś w Kijowie i w ogóle dołożymy niejedną jeszcze naszą cegiełkę, żeby Ukraina zwyciężyła. Zwyciężyła swoją wolność, ale zwyciężyła też przyszłość dla Europy.
Na wspólnej konferencji prasowej prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski podziękował europejskim politykom za wsparcie. To jest zdecydowane stanowisko w tym czasie, kiedy nawet wielu ambasadorów opuściło Ukrainę z powodu wtargnięcia Federacji Rosyjskiej na ogromną skalę na naszą ziemię. I ci ludzie, liderzy swoich wspaniałych, niezależnych krajów, nie boją się, bardziej boją się o nasz los i są tutaj, żeby nas wesprzeć, i to jest bardzo mocny, mężny, przyjazny krok, mówił Wołodymyr Zełenski.
Я хотів би подякувати. Це міцна позиція, що в такий час, коли, і це правда, я говорю це відкрито, коли багато навіть амбасадорів покинуло Україну через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу землю. І ці люди, поважні люди, лідери своїх прекрасних незалежних європейських держав, вони нічого не бояться, більше бояться за нашу долю. І вони тут, щоб нас підтримати. Це великий, мужній, правильний, дружній крок. Я впевнений, що з такими друзями, з такими країнами і сусідами, і партнерами ми дійсно зможемо перемогти. І найголовніше, що ці люди, ми їм абсолютно, цим країнам і лідерам цих країн, ми абсолютно довіряємо. І тому, коли ми говоримо про гарантії безпеки, про наше майбутнє в Європейському Союзі, або говоримо про санкційну політику, ми знаємо 100%, що все, що ми обговорюємо, воно дійсно дійде до цілі, до тієї позитивної цілі для нашої країни, для нашої безпеки і для нашого майбутнього. Тому що абсолютно, ще раз кажу, довіряємо цим дружнім країнам.
Zdaniem polskiego wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego nie chodzi w tym wszystkim o słowa uznania i solidarności. Chodzi o czyny i chodzi o to, co jest tu bezwzględnie potrzebne, o odwagę, o odwagę, której niestety często brakuje, oświadczył Jarosław Kaczyński.
Chodzi o to, by pewien element samoświadomości Europejczyków, Amerykanów, a także mieszkańców wielu innych zamożnych państw, element, który można określić jako bardzo daleko posunięta ostrożność wobec tych wszystkich, którzy dysponują siłą, żeby ten element został nie wycofany, bo w to nie wierzę, ale żeby został zracjonalizowany.
żeby został niejako przecedzony przez historyczną świadomość, historyczną pamięć tego, co zdarzyło się nie jeden raz w historii, a co zawsze kończyło się tak samo, to znaczy kończyło się tragedią. Monachium, w innym sensie co prawda, ale także Jałta, Poczdam, przedtem Teheran. To było wszystko podobne, w tym przynajmniej sensie, że jeżeli nawet nie sami autorzy podejmowanych tam decyzji, to inni za to bardzo ciężko i bardzo długo płacili. I my chcemy tutaj przede wszystkim pomóc Ukrainie i wiemy, jak ważna jest jej walka, bo to jest walka o nas wszystkich, to jest walka o cywilizację euroamerykańską, chrześcijańską, o tą cywilizację, która jest najbardziej życzliwa człowiekowi ze wszystkich cywilizacji w dziejach świata. Ale chodzi także właśnie o jej obronę i o to, że dla jej obrony potrzebna jest odwaga, potrzebne są odważne decyzje, potrzebne jest odrzucenie tych wszystkich założeń, które nawet i teraz jeszcze uznawane są za nienaruszalne. Potrzebna jest gotowość do, w moim przekonaniu, skądinąd pozornego ryzyka. Potrzebne jest uczynienie czegoś, o czym już mówiłem, co naprawdę obok tych wszystkich innych przedsięwzięć zmieni sytuację. Ale powtórzę to. Potrzebna jest misja pokojowa, humanitarna NATO i być może jeszcze innych organizacji, ale misja osłonięta zbrojnie i odbywająca się na terytorium Ukrainy. Ukraina jest państwem suwerennym. Jeżeli zgodzi się na taką misję, to to zupełnie wystarczy. To w świetle prawa międzynarodowego będzie całkowicie dopuszczalne i w żadnym wypadku nie będzie żadnym casus belli. Chyba że chodzi o casus belli wobec tych, dla których casus belli jest w ogóle istnienie innego niż ich własny świat. Bo tacy dzisiaj są i oni właśnie dzisiaj atakują Ukrainę. I o tym chcielibyśmy także tą wizytą przekonać tych, którzy mają tu najwięcej możliwości, bo sami już jesteśmy przekonani.
Premier Ukrainy Denys Szmyhal podkreślił, że cieszy go wprowadzenie czwartego pakietu sankcji przez Unię Europejską, które dotyczą rosyjskich oligarchów, ale również branż. Dodał, że agresor musi ponosić odpowiedzialność, a kraj agresora musi ponieść konsekwencje za podjęte decyzje i czyny. W ocenie Denysa Szmyhala sankcje powinny dotyczyć m.in. przedstawicieli Dumy czy samorządu, powinny zostać zamknięte porty morskie dla rosyjskich okrętów czy wprowadzone embargo na rosyjski gaz i ropę. Poinformował też, że omówił z premierami plan koniecznych środków obejmujących uznanie Rosji za państwo sponsorujące terroryzm. Wizyta trzech premierów na zawsze zapisze się w podręcznikach do historii, ocenił Denys Szmyhal.
Ми обговорили глибоко питання подальше посилення санкцій проти Росії, і тут я вдячний лідерам Європейського Союзу, я вдячний лідерам багатьох світових країн за введення четвертого пакету санкцій, що включає індивідуальні списки ключових олігархів, лобістів, пропагандистів, а також галузеві санкції. Ми також ініціювали запровадження санкцій на всіх публічних осіб та членів їх сімей Російської Федерації, які так або інакше долучались до прийняття рішень стосовно початку агресії в Україні. Агресор має розуміти ціну того, що він робить, так само, як і громадяни країни-агресора мають платити також ту ціну за терористичні дії свого керівництва і своїх військових. Основними сферами нових санкцій мають стати визнання Росії і Європейським Союзом, і Сполученими Штатами, і країнами Європейського Союзу. Росія має бути визнана країною, яка спонсорує тероризм. Візи для громадян Росії мають бути скасовані, і багато країн, і сьогодні прем'єри про це скажуть, багато тих країн, які тут присутні, уже прийняли ці рішення. Поширення персональних санкцій на всіх посадовців від міністрів до депутатів Держдуми, які голосували, до керівників органів місцевого самоврядування. Закриття морських портів для російських кораблів і моряків, ембарго на всі російські ресурси – нафту, газ, мінерали, метали, продовження виключення російських банків зі СВІФТа. Ми також розраховуємо на лідерство очільників європейських країн в донесенні меседжу бізнесам, які працюють на території Росії, а зареєстровані в цих країнах, що не можна фінансувати через сплату податків бюджет Російської Федерації, тому що цей бюджет фінансує вбивство мирних українців, наших жінок і дітей. Це дуже важливий меседж для тих соціально відповідальних компаній, які сьогодні працюють і в мільйонах, а подекуди в мільярдах наповнюють бюджет війни Російської Федерації, з якого фінансується міжнародний тероризм. Важко передати словами нашу вдячність народам країн Польщі, Чехії, Словенії та лідерам цих країн за підтримку України. У вашій особі ми вдячні також всім країнам Європи, які нас підтримують. Повірте, ми бачимо і відчуваємо цю підтримку. Сьогоднішній візит пана Моравецького, пана Фіали, пана Янші, пана Качинського буде назавжди вписаний в підручники української історії і, я думаю, європейської історії. Ми окремо вдячні за те, що ви підтримуєте членство України в Європейському Союзі. Ми також глибоко проговорили і це питання, і проговорили дорожню карту руху України через ті процедури, через кандидатство до участі і членства в Європейському Союзі. І нас, звичайно ж, цікавить найближче майбутнє, нас цікавить це з точки зору безпеки і розвитку нашої країни. Ми вдячні за закриття неба для російських літаків над Європою і за вашу позицію в питанні закриття неба над Україною.
Ми звертались до всього світу: закрийте небо над Україною або дайте нам можливість зробити це самим. Ми вдячні країнам Європи за тисячі тонн, десятки тисяч тонн гуманітарної допомоги, яку ви надсилаєте в Україну для наших людей. І насправді гуманітарні хаби створені в усіх ваших країнах. І дійсно десятки тисяч тонн гуманітарної допомоги линуть в Україну для того, щоб підтримати наших громадян. Коли Україна переможе, ми спільно разом з вашими народами відсвяткуємо нашу перемогу.
Premier Słowenii Janez Jansza na spotkaniu z mediami podkreślił, że premierzy przyjechali do Kijowa, żeby podziwiać odwagę i walkę Ukraińców. Jak mówił, Ukraina nie tylko broni swojej ojczyzny i swojego terytorium, ale też bezpieczeństwa Europy. Zapewnił, że zrobią wszystko, co w ich mocy, by ścieżka Ukrainy do członkostwa w Unii Europejskiej była przyspieszona. Natomiast szef czeskiego rządu Piotr Fiala powiedział, że Ukraińcy walczą o swoje życie, o rodziny, ojczyznę i wolność, ale wie doskonale, że walczą również za życie i za wolność Europy. Europa stoi razem z wami, zadeklarował Fiala. No cóż, na tym będziemy kończyć naszą dzisiejszą audycję. Miejmy nadzieję, że tragedia, która dzieje się na Ukrainie, zakończy się jak najszybciej, a wolna, suwerenna, niepodległa Ukraina będzie przywrócona do życia i bezpieczna. Program dla Państwa przygotowali Danuta Stefanko i ja, Andrzej Leusz. Do usłyszenia.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą 2021. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie 2021-2022 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.